Wojciech Czerniec, nowy wójt gminy Krzywda, złożył ślubowanie. Ślubowanie złożyli także radni. W rozmowie z naszą telewizją wójt elekt podzielił się emocjami, które towarzyszyły mu podczas pierwszej sesji.
Obejmując urząd wójta gminy, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg. No, mimo 20-letniego doświadczenia w pracy w samorządzie, no muszę przyznać, że stres jest. <laughs> Może dlatego, że to dzisiaj dzień maturalny, ale stres jest, nie mówię, że ogromny, ale jest. No, chciałbym serdecznie podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w czasie kampanii, w najbliższej rodzinie, przyjaciołom, znajomym. Ten ogrom zaufania, te 2402 głosy, mam nadzieję, że się przełożą na dobre moje jakieś tam wybory. Chciałem tylko powiedzieć, że to zaufanie, które jest mi dane, postaram się tego zaufania nie zawieść i chciałbym zostać wójtem wszystkich mieszkańców, nie tylko tych mieszkańców, którzy oddali na mnie głosy. No i startując na wójta, takimi priorytetami moimi było to, aby poprawić funkcjonowanie samego, zacznijmy od funkcjonowania samego urzędu. No startowałem dlatego też, że uważam, że w poprzedniej kadencji nie wykorzystaliśmy środków zewnętrznych, czy to rządowych, czy środków z Unii Europejskiej, które można by było pozyskać na gminę. Ja chcę to poprawić.
Myślę, że działalności i rozmowy z ludźmi, z władzami, z samorządem powiatowym, wojewódzkim, ministerstwie, ale szczególnie ze społeczeństwem i radnymi, bo tego nie było w wcześniejszej kadencji. Nowy wójt to jest przywódca społeczeństwa gminy Krzywda i tego chciałbym życzyć i życzyć dobrej współpracy, między innymi z nami, radnymi powiatowymi, których jest aż czworo z naszej gminy. I myślę, że rozmowy, które są niezbędne, procentują. Tak jak wcześniej, będąc wójtem, masę wniosków było Pozyskanych dzięki rozmowom, dzięki perfekcyjnym pracownikom, którzy przygotowali wnioski i pozyskali środki. Natomiast w chwili obecnej, czy w ówczesnym czasie obecnej, wczesnej kadencji tego było bardzo mało. Realizowane były wnioski moje i dzisiaj stoimy przed budynkiem, który nie świeci pustkami, nie straszy, a jest piękny, gdzie odbywa się posiedzenie Rady Gminy, odbywają się różne imprezy kulturalno- i rozrywkowe w gminie, jak i również poza gminą.